w w w kropka radio dziewięćdziesiąt kropka p l.
A ta sprawność dzisiaj nie zależy od samorządu, bo samorząd wykonał swoje zadanie, a zależy od dystrybucji samej szczepionki. Jest także list na ręce pana ministra dzisiaj skieruję właśnie z tym apelem, aby szczepionka pojawiła się w Rybniku jak najszybciej. To jest sytuacja, która mnie bardzo niepokoi, niepokoi wielu rybniczan. Rozumiem, że wycieczki po terenie województwa śląskiego są interesujące, ale nie rozumiem tego, że miasto stutrzydziestotysięczne nie ma dostępu do szczepionki. A ta sytuacja dzisiaj tak rzeczywiście wygląda. jedenaście P O Z-ów otrzymuje naprawdę bardzo znikome ilości szczepionki. Mamy to rozeznane, śledzimy to na bieżąco. To naprawdę są ilości, o których właściwie wstyd mówić. Mam nadzieję, że dzisiejsza konferencja oraz prezentacja tego punktu uświadomią opinii społecznej, również Państwu dziennikarzom, mediom, że to samorząd wykonał swoją pracę. Czekamy na szczepionkę i czekamy z wielką niecierpliwością.
Panie prezydencie, z czego wynika pana zdaniem taka sytuacja, a nie inna?
Nie chcę myśleć o polityce, bo mówimy o ludzkim zdrowiu. Nie chcę myśleć o, myśleć o tym, że są jakieś kanały dystrybucji, gdzie jedne ośrodki otrzymają bardzo dużo tej szczepionki, bo wydaje mi się, że chyba na, jesteśmy na nieco wyższym poziomie cywilizacyjnym. Dzisiaj zdrowie ludzkie, wszystko to, co dotyczy życia ludzkiego, powinno być w sposób szczególny chronione. I mam nadzieję, że nie miesza się w to żadna polityka. Liczę na to, że ta szczepionka po prostu w Rybniku się pojawi. Wiem jedno, że te miejsce czeka na tą szczepionkę już tydzień. Ja rozumiem, że są procedury, rozumiem, że jest czas, ale nie rozumiem jednej rzeczy. Dlaczego miasto stutrzydziestotysięczne nie posiada takiej ilości szczepionki, która byłaby przynajmniej na tym poziomie ogólnowojewódzkim.
Gdzie,
No to czy, czy były jakieś informacje, dlaczego są takie opóźnienia? Macie
Nie, nie mamy takich informacji. Mamy informację, że dystrybucja tych punktów P O Z-owskich jest taka, jaka jest, czyli trzydzieści szczepionek, co jest oczywiście ilością symboliczną, ale się cały czas zapytuję, dlaczego jedne miasta okoliczne posiadają większe ilości szczepionki, od czego to zależy. Nie rozumiem tego systemu, stąd stawiam te pytania publiczne.
gdzie muszą jeździć mieszkańcy, żeby się zaszczepić?
Dzisiaj najbliższy punkt tak zwany masowy jest w Trzebionce Leszczynach, ale z mojego rozeznania, no dzisiaj próbowałem na przykład się ja, ja zalogować na terenie miasta Rybnika, nie ma ani jednego punktu, gdzie można się dzisiaj zaszczepić.